Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy zdraping za sto dziesięć złotych. Nie, za sto jedenaście dziś mamy. sto jedenaście i wszystkie razy tutaj będą takie. Tutaj mamy Jadę do Vegas razy dwa, Royal Cash Royal razy dwa, Mega Pensję razy dwa, dwa razy owocowe osiem, dwa razy walizka pieniędzy, do tego dwie pensje, do tego dwa razy Super trzynaście, dwie krzyżóweczki, dwa razy szczęśliwe linie i kierunek kasa, czas na premię i koniczynka po razie. Także taki odcinek po przerwie. Ja nie mam ostatnio czasu nagrywać, ale tutaj co jakiś czas się jeszcze zdarzy coś, że wpadnie. Także nie przedłużając, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Koniczynka numer dwudziesty siódmy. Jest drzewo, ryba, o, jest i koniczynka, wiewiórka, wiśnia i, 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 i ślimak. Także miły akcent po przerwie, a tutaj przerwa jest związana z tym, że zmieniłem lokalizację i nie mam gdzie kiedy się znaleźć w okolicy miejsca, w którym mogę nagrywać. Czas na premię. Numer trzydziesty dziewiąty. O, tutaj idzie, ale słabo. siedem, trzydzieści pięć, dwanaście i trzydzieści trzy. trzynaście, trzydzieści, trzydzieści sześć obok, dwadzieścia osiem, czternaście to nie, dwadzieścia sześć, sześć, osiem obok, trzydzieści dwa i trzydzieści cztery, no to niestety tutaj nic z tego. Kierunek kasa, numer czterdziesty ósmy, jeden, trzydzieści cztery, trzy i dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwa, osiem, trzydzieści dwa i trzydzieści pięć. Także tutaj pusto. No to co może? Może pensja. Numer pięćdziesiąty siódmy, trzydzieści i dwanaście. I tutaj Pusto. Tu kontrolna A i, i nie wiem co tam. Nieważne. A i O, także tu pusto. Numer pięćdziesiąty ósmy. trzydzieści trzy, trzydzieści. Jest trzydzieści dwa. osiemnaście pensja, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem i trzydzieści trzy, a pod trzydzieści trzy wpada dwójka i kontrolna C. Super trzynaście, numer osiemdziesiąty siódmy. Tutaj pusto. Numer osiemdziesiąty ósmy. Przegrana. Szczęśliwe linie. Pięćdziesiąte piąte. Arbuz, gruszka, dzwon i garniec. Podkowa, ananas, cytryna, wiśnie. Banan, słoń, kwiat i korona. Krab, księżyc, śliwka, gwiazda. Pomarańcza, diament, klucz.
Truskawka, złoto, pik. No i tutaj przegrana. Numer pięćdziesiąty szósty. Gruszka, krab, biedronka, pik. Słońce, cytryna, tęcza, serce. Klucz, banan, gwiazda, winogrono. Trefl, jabłko, kwiat, śliwka. Diament, księżyc, ananas. Kościk, korona, arbuz. No, tutaj i tutaj pusto. Krzyżówka, numer osiemdziesiąty dziewiąty.
T D P L, G O J U, C V R B Z, E F H I A. No i tutaj, tutaj pusto. Numer dziewięćdziesiąt, K B Z T, W P L Y, A U N E G, O I H J F. No i wygląda na to, że krzyżówka jest przegrana. Tutaj kontrolne U S A. Walizka pieniędzy. Numer szesnasty. trzydzieści osiem dwanaście, dwadzieścia siedem dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć dziewiętnaście dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt jeden trzynaście, trzydzieści siedem dwadzieścia jeden siedemnaście, czterdzieści dwa i dwadzieścia cztery.
Numer siedemnasty, trzydzieści sześć pięćdziesiąt cztery, trzydzieści cztery trzydzieści dwa, trzynaście, osiemnaście, walizka, trzydzieści sześć, szesnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy i trzydzieści trzy. Pod walizą wpada piętnaście złotych, a pod trzydzieści sześć wpada piąteczka. I tutaj wyskakuje nam dwie dyszki i kontrolne trzy razy U. Owocowe osiem. Numer szósty. siedem, dwa, trzy, cztery, dziewięć, jeden, pięć, sześć, siedem. No i tutaj pusto. Numer siódmy. Tutaj pusto. Mega pensja. Numer siódmy. trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć, osiem, trzydzieści sześć i piętnaście. trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, mega pensja, dziewięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy, czterdzieści dziewięć, szesnaście i dwadzieścia dziewięć, cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści jeden i czterdzieści osiem. No i tu kontrolne różne. Mega pensja numer ósmy. trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzy, trzydzieści pięć i czterdzieści siedem.
czterdzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, pięć, siedemnaście, trzydzieści cztery, sześć, osiem, dwanaście, dwadzieścia pięć, mega pensja dziewięć, piętnaście, czterdzieści osiem, trzydzieści jeden, cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem i dwa. No i tu kontrolne różne. Cash Royal, numer trzeci, trzydzieści sześć, dwadzieścia, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, siedemnaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, osiemnaście, czterdzieści jeden i jedenaście. No i tu kontrolne różne. Numer czwarty. czterdzieści trzy, osiemnaście, pięćdziesiąt trzy, jedenaście i trzydzieści cztery. czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, trzynaście, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia cztery, osiemnaście, siedemnaście, czterdzieści sześć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści osiem, jedenaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt dwa. Pod osiemnaście wpada dyszka, pod pięćdziesiąt trzy wpada dyszka i pod jedenaście wpada dyszka, co w sumie daje trzy dyszki i kontrolny H.
Jadę do Vegas. Numer osiemnasty. Ananas kier, winogrono, palma. Znowu kier ananas, kier róża, winogrono, palma, winogrono, dzwon, kawa, kwiat, biedronka, kawa i kawa. Także tutaj pusto. Jadę do Vegas, numer dziewiętnasty. Jest dolar. Karo, podkowa, garnek, kwiat, garnek, karo, śliwka, piłka, ananas, dzwon, kolorowy dolar, trefl, winogrono, gwiazda, róża, róża i gwiazda. Także mamy tutaj dwie wygrane. Pod pierwszym dolarem wpada dyszka, a pod drugim dolarem wpada dyszka razy dwa. Także wpadają tutaj trzy dyszki w sumie. I kontrolne trzy razy D.
Podsumowując dzisiejszy zdraping za sto jedenaście złotych, wpadły trzy dyszki w Jadę do Vegas, wpadły w Royal Cashu też trzy dyszki, wpadły dwie dyszki pod walizką i pod piąteczką, tutaj jest pięć zeta wpadło pod trzydziestką szóstką, co już daje osiem dyszek. I do tego wpadła dwójka w pensji i wpadła złotówka w koniczynce, co w sumie daje osiemdziesiąt trzy złote na sto jedenaście inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, zapraszam na inne odcinki i jeszcze kiedyś się zobaczymy.